Siema chłopaki, jedziemy na testy. Zajeżdżam zaraz jeszcze po Łukasza i jedziemy na testy bety. Także czekajcie na filmik. Postaram się odnieść do, do sztuk. Jak to wygląda, jakie jest w ogóle porównanie z porów- do mojej maszynki. Sam jestem ciekawy, jakie różnice na początku odczuję. Co i jak. Czy będzie fajniej, czy będzie gorzej, czy będzie, nie wiem, równie fajnie. Także do, do, do tego, do zobaczenia chłopaki. Także czekajcie, film wpada. No.
Bo miałem brać beta, ale nie wiem. X-Trainera miałem brać.
sto dwadzieścia pięć cztery T. No. Na lineczkę, ale lekko chodzi. No, na linkę lekko, nie?
Lżej chodzą dwa dwadzieścia dwa, bo jest zmienione sprzęgło trochę.
Ale tu jest na linkę jeszcze, nie w tej se setce.
To sprężyny zdjęli.
Jest jedna, no, teraz.
Bo tamte to chyba już na tym są, nie?
Główna dociskowanie w koszu, no. Ale, ale pompki, ale pompki są yy, dziesiątki, nie?
Tu wcale nie chodzi lżej.
Dziewiątkę jak się zakłada, to jak ja, jak w masło wchodzi.
Miodzio. Dziewiątka zawsze na stanie, nie?
Co roku coraz większe te pompy, kurwa, jak samochody.
A ty jaką masz?
Dziewiątkę.
Piotrek.
O, tu lekko chodzi, kurwa.
W dziewiątce tylko Sherco daje standardzie.
I gaz gaz.
Bo tam jest...
Gaz, gaz też daje.
Bo to, ale tam jest brake tech, nie? Ale nie...
Brembo tam jest. Nie, nie, tam jest inne. Jak, jak?
Brake tech.
No, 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 to jakieś, jak, jakieś chińskie, faktycznie, Łukasz.
Nie, szwedzki.
<laughs> No, w Chinach robiony. No, tu ktoś glebę zaliczył chyba, co? Nie, może nie.
Ty, bo mamy tylko po, po dwie dychy, nie?
Co po dwie dychy?
Jak coś się zepsuje.
<laughs> Po dwadzieścia złotych.
<laughs> Ubezpieczenie na ile?
Może nie połamiemy, co?
No, tutaj tam jakieś pierwsze małe wywrotki mieli.
Nie, przestań, Ania. Będziemy uważać.
Na koniec dlatego się ubrudziły, bo
<clears throat> Ale żeby takie brudne dla nas motory przyprowadzić. Widziałeś, Łukasz? O, kurwa, za bogatą mieszankę mi zrobiliście.
Już gaśnie, kurwa. Ale wibruje. Pierwsze wrażenia to wibracje.
I guźkę, i Sherco.
No.
Sherco jest bez wałka.
I też wibruje?
Też próbuję.
Szerko?
Ale jak już jedziesz długo, nie ma znaczenia.
To nie. Paliwo zakręcone, ty. Paliwo było zakręcone i mi zgasł. Ło, przód twardy, faktycznie, zawieszenie jest twardsze. Ale fajnie, fajnie, prowadzi się fajnie. Ślisko jest trochę, bo zmarzło w nocy. Łukasz na dwieście pięćdziesiąt w trainerze leci.
Wow. Ale zawieszenie wam powiem, kurwa, dobrze chodzi. Chociaż silniczek też nie, nie ma do czego się przypierdolić. Jak na razie. Przyjemny motor. Sztywny. Wiadomo, to nowe. Wow. Kurwa, napompowane powietrze, bo tak rzuca z tyłu.
Dawaj!
Jest okej, tylko kurwa powietrza dużo z tyłu chyba, bo kurwa zamiata tyłem jak głupi.
No bo liści sporo.
zero dziewięć ustawione, więc jak chcesz, to mogę ci dać.
Napompowane, zobacz, kurwa kamień.
To sobie ten.
Trzeba trochę spuścić, nie? Chociaż ja wiem, zresztą tak do popykania. Chcesz teraz tym?
A jak ci się jechało?
Kurwa fajnie, powiem ci szczerze, że fajnie. Bardzo fajnie. Przód jest twardy trochę, bardziej twardszy jak u nas, faktycznie. Ale... Ale wybiera tak, kurwa.
To siądziesz na X-Trainera, to...
Nie bije w ręce w ogóle. Jedyne co odczuwam od razu, takie przy wejściu na niego, no wibrator w porównaniu do K T M czy Husqvarny to jest wibrator.
No?
Nie?
Na, na stojąco nie pojedzie, bo tak kurwa wibruje w nogi, że chuj.
Tak?
No ten mniej może wibruje, nie?
No te gówno.
Ale V-Force'a już, już membranka jest.
Znaczy X-Trainer bardzo. X-Trainer, jak ja startowałam na motocrossie, jak, jak start był, to myślałam, że mi
Na ile chcesz powietrze?
A ile jest?
ręce odpadną.
zero dziewięć.
A tu blisa ma? Nie ma, nie?
Nie, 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 dętka, dętka.
No to zero dziewięć to, to, to niby jest spoko, ale to zero sześć jakby było.
Nie, gdzie?
Zobaczę, bo może tego, może jakiś błąd nastąpi.
Ale prawda jest, nie?
Daje moc, kurwa.
Liniowo.
Ale myślałem, że będzie miał dół mocniejszy jak na trzysta. Nie ma wcale aż takiego kosmicznego.
Nie, bo to są...
Bardziej ma X-Trainer dół.
Bo trzeba by było, wiesz, tu dyszami wtedy, nie? Po... Ale zobaczcie, setę!
Jeszcze ciekawy będę dwieście pięćdziesiąt, jak dwieście pięćdziesiąt w dwusuwie chodzi, nie? Zobacz jak się, jak się, jaki wściekły.
Wściekły, widzę.
<laughs> Dobra, jedziemy X-Trainerkiem. Choć dwudziestką jeździłem już.
Nie wiem, ten jest jakiś inny przód ma. Już dwudziestka, dwójka, bo to jest dwudziestka dwójka. Jeździłem dwudziestką jedynką. I miała, chyba że tu coś chłopaki w przodzie pomajstrowali, bo, bo wam powiem, że fajnie. Przód jest zestrojony. Całkiem przyjemnie. Ja tu nie chcę już, kurde, <laughs> jakieś robić pod górkę dla Erki, ale lepiej mi się nim jedzie jak Erką. Podejrzewam, że na szybkich przelotach będzie, będzie gorzej, ale tak jak tu las, super. W ogóle nie czuję na rękach nic. Tamtym jak jeździłem X-Trainerem, to w łapy był jak nie wiem. Dół ma trochę słabszy od tamtego, ale... Bo ja trzysetką jeździłem, a to jest dwieście pięćdziesiąt. Także wiecie, nie?
Dobrze. Nie jest taka słaba. Nie, nie, dwieście pięćdziesiąt jest nawet mocniejsza u góry jak trzysta, nie?
No.
A tą dwusetkę jestem ciekawy, wiesz?
No to z- zaraz, bo teraz y, Spira jeździ, a on później.
Co to ta dwudziestka będzie robić?
Masz się przejść dwieście pięćdziesiąt dla porównania.
A no przejadę się, zobaczę.
No.
dwieście pięćdziesiąt faktycznie, jeszcze właśnie nie miałem pod sobą jej.
Bo to nie była za mocna dwieście pięćdziesiąt, bo jak to...
Mocniejsza jest dwieście pięćdziesiąt? Nie. Może wie...
No, przejedź się, zobaczymy twoją opinię.
<laughs>
Spira, nie.
No panowie, no nowy most.
Dobra.
Nie no dobra, żartuję. I wam powiem, że nie ma jakiejś tam takiej... Jak się jedzie taką normalnie pyrkając, jak ja jadę, to jest tylko moja opinia. Jakoś, kurde, żeby on dół miał gorszy od tej trzysetki. Dół ma dobry, kurwa, zarąbisty ma dół. Dół ma fajny. Zawieszenie też jest inne trochę, bo jakby tak mi się wydaje bynajmniej. Chociaż może tam być kwestia ustawień. Ale ogólnie jedzie się fajnie. Nie, no spoko, kurde. Naprawdę spoko.
O, dwieście pięćdziesiąt bardziej mi leży od trzysta. Fajnie. Fajnie wam powiem. dwieście pięćdziesiąt fajna. Bardzo fajnie.
Dwusetkę, Piotrek.
Już. Ta jest lepsza.
Co ty, przejedź się dwusetką.
Jeszcze lepsza?
Nie ma wibracji, nic nie ma.
No to jest, bo to jest racingowa, to stoi, o tu masz.
Już, tylko chwilę odpocznę.
A, no,
Mogę?
A to chociaż usiądź, bo zaraz nie, nie będzie.
może. Zresztą cena się różni.
Dwusetka ile teraz stoi?
czterdzieści, czterdzieści chyba tam coś.
czterdzieści ponad dwuseta?
Ile dwusetka? czterdzieści? No.
Nie.
czterdzieści siedem, coś takiego.
czterdzieści siedem?
No.
Dwusetka?
Racinga. Zwykła nie. Zwykła tam.
To się ceny kurwa pozmieniały.
No Jezu, ceny to już się porobiły.
Weź tam motor polska kropka p l i masz tam
No ja wiem właśnie, tam są wszystkie ceny.
No to nieźle stoi, co? O, ale bajera chodzi, chłopy. I to idzie. Ale słyszeliście cenę? Dwusetka czterdzieści siedem tysięcy racingowa. To jest kurde szok. To jest jakieś nieporozumienie. Drogo bardzo. Za czterdzieści siedem to macie, kurde, porządny motor już. Chociaż dwusetka, nie mówię, że jest zła, bo no kurde, dół ma dobry. Jak na dwieście? Ja myślę, że w zupełności. Tylko cena jest nie w zupełności. Zobaczcie, silnik normalnie wygląda. Jak chyba w trzysetce. Zawias Kayaby już. Cenę dlatego podnosi. Okej, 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 okej. Z tyłu Z F A. Zawieszenie. Podnóżki jakieś już są tuningowe. Także, kurde.
Niektórzy się boją, że kurde mocy mało. Trzysetkowcy są pewnie w szoku by były, jakby na to wsiadły. Ona pewnie na torze fajnie się wkręca. Wiecie, tutaj nie ma gdzie i tak miodu dodać. Tu zakręt na zakręcie jeszcze, kurde. Ale prowadzi się ekstra. Woo! Łapy mnie naparzają.
Nie umiesz jeździć.
No nie umiem, kurwa. Ła.
I jak dwusetka, Piotrek?
Super, kurwa.
A mówiłam?
Zajebiszcza jest dwusetka. Ale cena jest niezajebiszcza.
Czemu?
To czterdzieści siedem za dwieście? To lekko chyba pojechali po temacie. No, no kurwa. Moim zdaniem to za drogo. Chociaż jest kajaby zawias z przodu, nie?
Dobra, ale masz szeroko masz i tak dalej, tak samo, nie?
No, no właśnie, nie?
I jest za czterdzieści warte.
Poza tym, wiesz, trzeba mieć umiejętności, żeby wykorzystać jeszcze ten zawias, nie?
No, szybka jazda tylko.
No. Drogo.
Ale dwieście pięćdziesiąt fajna.
Fajna jest, bardzo fajna. Lekka, zwinna, nie?
dwieście pięćdziesiąt tak, no to, to
No i dół ma taki, kurwa, nie spodziewałem się, że ona będzie miała taki dół, wiesz.
I co, i co?
No fajna, super.
No, też jak pamiętam, wczoraj, to mówił, wow.
Bardzo fajna. Kacie na dole, nie? Widzisz? No. Wszyscy mają już rozruszniki na dole chyba. To jest chyba dobre rozwiązanie. Bezpośrednio na, na, na przekładni Z F A, no.
A ma, zobacz, Z F-a ma, nie? A jaki gorący, ty.
No wiesz. No. Fergie Excela. Dobrze.
Ale ogon ma taki już jak w tym. Też z tego plastiku wzmocnienie.
Mhm.
Rama, nie? Ale zobacz, ma fajny ten, że ma takie kurwa osłony na ten, widziałeś?
Nissina hamulce. No. No dobrze, bo to się nie wyciera później, nie? Ta subrama.
Ale ty, z, z przegiełku elegancko chodzi, nie?
No.
To dziesiątka.
Chyba tak, to już dziesiątka. Niby pompa.
Tylko tu taki kurwa jakiś.
Szeroki tu jest w tym, no.
No.
W bioderkach szeroki.
Wracam chłopaki po testach. No i takie krótkie podsumowanie. Moim zdaniem najbardziej do gustu mi przypadła dwieście pięćdziesiąt R R K. W dwusuwie oczywiście. I bardzo miło mnie zaskoczyła dwieście, dwusetka. Też R R wersja. No i to była kurde mega zaskoczka. Nie, nie wiedziałem, że dwusetka będzie taka, taka, wiecie, jakby to powiedzieć, elastyczna. Fajna naprawdę maszyna. Kurde, jestem w szoku. W szoku, w szoku elastyczności tej dwusetki. Myślałem, że to będzie bardziej mułowate, ale to całkiem dołem idzie, całkiem dobrze idzie dołem. Także, kurde, super sprzęt, lekki, zwinny, zero wibracji, dwusetka. No ale cena zaporowa, kurde, no, no czterdzieści trzy chyba zwykła wersja, a tą, co jeździliśmy dzisiaj racingową, no to kurde czterdzieści siedem, no to tam już na Kayabie, na zawieszeniu, ale wcale to nie chodziło lepiej jak na zwykłym Z F-ie. Także kurde, drogo, drogo, ale, ale sprzęt naprawdę super, warty uwagi. Zaskoczył mnie pozytywnie X-Trainer, kurde, w zawieszeniu ma coś tam już teraz y, zmienione. Zawieszenie mnie zaskoczyło w X-Trainerze pozytywnie bardzo. Fajnie mi się tym jechało po lesie, naprawdę powiem wam, że fajnie. Lepiej nawet jak na tej trzysetce R R C, kurde, bo trzysetka, większość, no większość, no, no wszyscy praktycznie jednogłośnie mówiliśmy, że trzysetka jest jakaś taka nijaka, bardzo linijna, ona liniowa, ona bardziej była, wiecie, bardziej jakby to powiedzieć, no jakby słabsza od dwieście pięćdziesiątki, nie była taka nerawista, strasznie kurde liniowa ta trzysetka. dwieście pięćdziesiątka okazywała się tak jakby bardziej była agresywna. Może by tam było inaczej zestrojona, nie wiem, w gaźniku coś tam można by było pewnie pozmieniać. No i co? Pierwsze odczucia z przesiadki na, z K T M a? Jak wtedy? Wibracje, dalej wibracje. Oczywiście to nie są jakieś tam, kurde, wiecie, wibracje nie wiadomo jakie, tylko po prostu takie mówię, jakie mam pierwsze wrażenie. Ale to nie są tak odczuwalne mocno. Podejrzewam, by się przyzwyczaił człowiek do tego i to by nawet nie przeszkadzało. Nawet by tego chyba się nie odczuwało za mocno. Ale takie mam pierwsze wrażenie, różnica, wibruje ten motorek. Zawieszenie, drugie wrażenie, zawieszenie jest twardsze, sztywniejsze bardziej w becie niż w K T M-ie. No, a tak ogólnie powiem wam, że bardzo ciekawe motocykle. No i tyle, no. Czterosuw, no to wiadomo, tam ręce urywa. Też jechałem czterosuwem. Także maszyny godne polecenia. Chociaż kurde, drożyzna, no drożyzna zresztą, ale to wszystko teraz drożeje. Także bardzo miłe zaskoczenie, jeszcze raz mówię. X-Trainerem zmienione zawieszenie trochę, coś tam jest inaczej, także bardzo miło się prowadził. Miękki, fajnie wybierał, nie bił po ręcach, nie był taki gumowaty.
Jak wcześniejszym tym jeździłem, co tam widzieliście na torze. Dwusetka petarda, petarda maszyna, naprawdę zabawa przednia. No i dwieście pięćdziesiąt też zajebisty sprzęt. Bardzo fajnie się jeździło, naprawdę. No i tyle, no. Dzień zaliczony, fajnie było, pogoda dopisała. Pojeździliśmy sobie. Także jest fajnie. To do zobaczyska.